Dzisiaj o trzynastej zostanie ogłoszony sojusz, taki blok lewicowy, S L D, Wiosna, Razem, być może Zieloni. To czuje pan tutaj taki swój osobisty sukces, bo po wyborach europejskich mówił pan, że samodzielny start S L D albo tak właśnie w takim bloku dałby bardzo podobny wynik jak w Koalicji Europejskiej.
Panie redaktorze, to była moja propozycja, którą przedłożyłem przed, w trakcie dyskusji o referendum. dwudziestego dziewiątego czerwca odbyło się referendum na Śląsku przy niskiej frekwencji. To było pretekstem zresztą do rozwiązania tych trzech organizacji.
No jak się działaczom nie chce działać, to może nie są potrzebni. Ale wróćmy do wątku.
Panie redaktorze, wracam do tego wątku, ponieważ tam zarysowano bardzo ogólne pytania, czy jesteś za startem w porozumieniu organizacji prodemokratycznych, czy za samodzielnym.
Mhm.
Zdecydowana większość wybrała tą opcję koalicyjną. No ale od początku było wiadomo, że prawdziwy dylemat nie polega na tym, czy mamy startować sami, czy w koalicji, tylko w jakiej koalicji. Jeżeli mieliśmy przeprowadzić poważną debatę wewnątrzpartyjną na ten temat, temu służy referendum. Większość też tak oczekiwała, że to będzie, jeżeli jest referendum, to będzie poważna dyskusja, to trzeba było przedłożyć tą konkretną opcję również. Nie tylko domniemaną start z koalicji europejskiej, ale również tą realną, czyli porozumienie całej polskiej lewicy. Porozumienie całej polskiej lewicy jest szansą na przyszłość. I moim zdaniem, oczywiście każdy wariant teoretycznie był możliwy i trudno efektywność przed wyborami oceniać, tak? Nie będziemy mieli zresztą do końca porównania, ale w, ten wariant lewicowy no, stwarza nadzieję na raz, że połączenie sił, a dwa, mam nadzieję po wyborach transformację polskiej lewicy po to, żeby odzyskać pozycję na scenie politycznej w dłuższym okresie czasu, taką, jaką lewica miała w latach dziewięćdziesiątych czy, czy na początku lat dwutysięcznych.
Mhm.